Hej, hej, witam was serdecznie już w 18. misji z dodatku The Lost and Damned. Jak widzicie, przyjechałem na miejsce taksóweczką, gdyż nie chciałem się po prostu przejeżdżać przez kawałek Liberty City, aby dotrzeć do naszego kolejnego pracodawcy. Mamy do wyboru Ashley, jak i Ray'a Boccino, ale w związku z tym, że Ray Boccino był pierwszy, postanowiłem robić misję u Ray'a Boccino. Dobra, tak więc zaczynajmy.
What's up, baby?
Nothing. Ray's a friend. He's...
Ray's a friend? What are you talking about?
Yeah, he's a friend. You know, he's a friend like you, baby. <laughs> I mean, not like you, but you know, we ain't doing nothing. I mean, not at the moment, but he's a friend, and he's been real good to me, and we need you to do this for us, all right? I ain't sleeping with him, but you know, you and me broke up. You was with that Layla girl.
That's all over now, baby. You know that. Man, you gotta get off them drugs.
I know. I will. I need you to do this for me.
Let me talk to Ray first. Where is he?
In there somewhere.
Right.
Hey, Johnny!
Hey.
Am I glad to see you, huh?
Ashley says you want something.
Ashley, oh, <laughs> man, yeah, good kid, you know, man, not ice. My day was coke and downers, that was it. I even missed the ecstasy. <sighs> That shit fucks people up.
Yep.
Listen, <clears throat> I got a little business proposition for you.
Oh, yeah?
Okay, I know about some diamonds. Illegal, never in the system, easy to move, no insurance, couple millions worth. Bought by wise guys, from wise guys, for wise guys. You understand? No tax man, nothing. Got our names all over them.
Right.
Problem. I can't be seen near them. All right, let's just call it a conflict of interest.
Well, I imagine that happens quite often with you, Ray.
Oh, yeah? You don't like me too much, do you?
Does anyone like you too much?
I'll tell you what. You go do this job, you get yourself some real money, you can buy yourself some real friends.
Yeah, I should do that.
The ice is being held by a guy named Gay Tony. You're gonna need a little help on this.
Should be no problem with that.
Good. And stay in touch. Johnny! Don't get too clever.
No i okej, jak widzicie, powoli sprawa z diamentami się nieco wyjaśnia. Będziemy teraz wiedzieli, skąd uzyskaliśmy te diamenty.
Jonathan, what can I do for you?
Brother James, we got a hookup in Broker.
Poczekajcie chwilkę.
Might need some help.
All right, man.
No dobra, będziemy musieli teraz pojechać do swojego gangu i się z nimi spotkać.
I'll let the Lost Brotherhood over there know you're coming. They like getting as dirty as the rest of us.
Okej, ale to mniejsza o to. Jak widzieliście, będzie się wyjaśniała powoli sprawa z diamentami, gdyż w czwórce bezpośrednio nie wiedzieliśmy, skąd Ray uzyskał te diamenty.
Appreciate it, man.
A tym razem będziemy już wiedzieli, skąd te diamenty się wezmą. Tak naprawdę Będziemy musieli je po prostu ukraść z całego miejsca transakcji. Jak kojarzycie, będziemy musieli to... Te diamenty będą od kucharza na statku. Nie wiem, czy kojarzycie intro z czwórki. Tam były one wrzucane do... Dobra, będziemy jechać teraz na miejsce. Tam wyznaczony został nam znacznik, by te diamenty po prostu zostały wrzucone tam do ciasta i bodajże przemycone i oczywiście oni będą odkupować od tego gościa te wszystkie diamenty.
All right, brothers. We got some ice to take.
No i my będziemy tak naprawdę rzepem na dupie, można by powiedzieć, Geja Tony'ego, dlatego że będziemy próbowali przyjąć te diamenty, ale zresztą zaraz sami zobaczycie, gdy dojedziemy na miejsce.
All right, boys. All I know is that these diamonds are being held by a man about town called Tony Prince, and where to take 'em. There should be a good profit in it for the Lost MC if this comes through, so let's fucking do it.
Podążamy teraz w stronę doków, gdzie oczywiście będzie odbywać się ta transakcja.
Yeah? Who knows? Maybe down the line, there'll be an opportunity to rip off the smug Guido who gave us the job in the first place.
Będziemy musieli po prostu obrobić Geja Tony'ego. No oczywiście będziecie teraz wiedzieli, skądżeż pojawił się Luis przy transakcji w muzeum.
Come on! Brothers for life, lost forever!
Bo jak kojarzycie, Luis nagle pojawia się w oknie i zaczyna strzelać. Ups, zaczyna strzelać do nas, gdyż po prostu chce odzyskać ukradzione diamenty, które w wyniku transakcji całej, które zostały ukradzione przez nas i zostanie właśnie to zrobione za chwilkę. Dobra, dojeżdżamy do punktu i obejrzymy cutscenkę.
Hey guys, how you doing?
These are great. They're great. But, 2 million. You had your head in the oven.
Mr. Tony, I have what I tell you, perfect clarity, beautiful clarity, well cut and a shitload of carrots. What do you expect?
<gasps> Tony, they're gorgeous. Just like you.
Hey, come on, can we do the handover, please, and get out of here?
<laughs>
This is too much.
Oh, ignore him. He's probably been up all night with some bimbo.
Tony.
<laughs> You're a chef.
Well, come, yeah.
I have a line on some kitchen supplies. How about I throw that into the equation? What's the price?
Look, here's the money we agreed upon, less 10%. Just give us the ice.
All right, all right. Here.
Tony, can I hold them? Oh, thank you.
Thanks.
Oh, shit, Tony, we out of here. Come on, let's go. Hey, man, take it to the club and don't fuck about, okay?
No jak widzicie, naszym zadaniem jest po prostu przerwanie całej transakcji, żeby nie wyszła ona po ich myśli. Dobra, teraz musimy... No Boże, chwila. Okej, mamy nastawione to. Musimy po prostu ich powstrzymać w tym momencie. Postrzelamy sobie po oknach. Tak, i cała transakcja, jak zauważyliście, przeszła tak jak mówiłem. Kucharz po prostu przewiózł te wszystkie diamenty ukryte w tym cieście, które tam wyrobił na samym początku na Platypusie. Stąd też one są. Dobra, musimy się trochę skupić, bo coś...
You better hope you kill me!
Dobra.
Jakieś mędy tam do nas strzelają. Ogólnie powinienem rozwalić to.
Come at me, old man!
Świetnie, czasami mówię, te motory czasami są denerwujące. Powinienem ogólnie rozwalić chyba ten samochód, jednak tak też zrobimy. Niech ten samochód pierdyknie, bo już mi zaczyna denerwować, dobra.
You gonna kill me or what?
Niech wybucha menda. A tutaj musimy po prostu strzelać w szybę, a ich nie zabijać. Dlatego, że jak ich zabijemy, to pewnie misja będzie nieudana, zaraz zobaczymy.
Fuck you! Fuck you!
Aj, the fuck.
You're not getting these diamonds!
Cholera.
Come on! You think I give a fucking shit?
O, ktoś tam się wyjebał.
Come the fuck on!
Dobra. Jeszcze kawałeczek, no. Oni oczywiście zaczynają za każdym razem przyspieszać, gdzie ja próbuję pierdyknąć kogoś tam.
Screw you!
Okej.
Die! Die, you motherfuckers! Ah! Fucking die! Buy your own diamonds! That ain't gonna be necessary, pal.
No, coś się zabugowało.
I'm getting yours.
Dobra, idziemy dorwać tą mędę. Okej, jak widzicie, przejęliśmy diamenty.
You! Fuck you!
Może trochę było z tym problemu, ale nie było aż takiej wielkiej spiny.
Fuck you! Fuck you!
Okej, no i przejęliśmy diamenty i zaraz zobaczymy, dzwonimy do Raya.
I got you that ice. You want me to bring it back to the restaurant?
I know you don't like me, Johnny, but you don't have to get me clipped. Jesus, probably got half the wise guys in the East Coast following you right now. I need you to split the haul up. Leave half in the trash can on Hermitite Street and the other half in the trash on Emerald. Some of my boys are gonna go pick it up. All subtle like.
Czyżby zaczęło wam to coś przypominać?
Sounds real dumb to me. But if that's what you want done, I'll do it. As long as I get paid.
Jeżeli dobrze kojarzycie, była misja, w której musieliśmy zbierać śmieci w odpowiednich miejscach Liberty City i tam też po prostu były ukryte diamenty. Jako Niko w podstawce prowadziliśmy śmieciarkę, w której tam był chyba Luka i tak dalej. Potem wyszedł niezły burdel, bo oni też oczywiście chcieli diamenty zachować dla siebie i tak dalej. Ale powinniście kojarzyć po prostu... Kurwa, to z tego, sorry. Powinniście kojarzyć to z tego wszystkiego, trochę się zagapiłem, jak gadałem. I właśnie powinniście te śmieci kojarzyć, że to było stąd. No jak zobaczycie, okej, no Johnny niby wrzucił te diamenty do tych śmieci, ale okej, niech i tak będzie. Jedziemy teraz do drugiego i ostatniego już worka, w którym pozostawimy drugą część diamentów. Sprytne, nie powiem. Oczywiście dobrze zorganizowane, bo gdyby się okazało, że jacyś inni przypadkowi śmieciarze wzięliby to z worka i by gdzieś wypieprzyli na wysypisko śmieci, to mieliby niemały problem.
No i co tu jeszcze? No i dojeżdżamy już powoli do tego drugiego śmietnika. Tak, tak. Jesteśmy na miejscu. Okej, no myślałem, że trzeba bardziej podjechać, ale skoro Johnny już to wrzucił, także okej. No i dobra, zakończyliśmy tą misję. Co prawda, no było trochę mniej roboty, przynajmniej dowiedzieliście się, jak wyglądała cała sprawa z tymi diamentami. Teraz przynajmniej będziecie wiedzieli, dlaczego tak się stało i skąd się w ogóle te diamenty wzięły.
I ditched the ice. It's in the trash now. Ray better hope a garbage truck doesn't.
Dobra, ja już będę kończył, przewinę może tą rozmowę, bo tak to teraz nieważne. Okej, dobra, trzymajcie się i do następnej misji, cześć.